Pewnego dnia w latach trzydziestych dwudziestego wieku Friedrich Szympans, znany naukowiec, postanowił odwiedzić Niemcy w nadziei na spotkanie z jednym z największych umysłów swojej epoki, Albertem Einsteinem. Kiedy szympans wszedł do gabinecie Einsteina, zauważył, że słynny fizyk siedzi za biurkiem, głęboko pogrążony w myślach, z książkami rozrzuconymi na stole. Friedrich, będący bardzo skory do rozmowy, entuzjastycznie podejrzewał, że Einstein będzie równie zafascynowany jego teorią szansy, jak reszta naukowego świata. Gdy szympans opowiedział Einsteinowi o swojej teorii, wyjaśniając, że każde zdarzenie ma dokładnie pięćdziesiąt procent szansy na wystąpienie lub nie, Einstein w pierwszej chwili spojrzał na niego z zainteresowaniem, a potem zaczął się uśmiechać. Po chwili zadumy Einstein spojrzał na szympansa i rzekł: Friedrichu, twoja teoria jest fascynująca, ale mam wrażenie, że istnieje więcej niż pięćdziesiąt procent szans, że nie do końca się zgadzam. Na co Friedrich szybko odpowiedział: Aha, wiek zgadłaś się z paradoksem szympansa, panie Einstein. Czy to oznacza, że moja teoria nie jest prawdziwa? Czy raczej istnieje więcej niż pięćdziesiąt procent szans, że jest? Einstein uśmiechnął się szeroko i odpowiedział: Nie, Friedrichu, to po prostu oznacza, że wszyscy mamy prawo do odrobiny niepewności. To właśnie sprawia, że nauka jest tak ekscytująca. Obaj naukowcy skończyli rozmowę z uśmiechem na twarzy, czerpiąc z inspiracji i głębokiego szacunku dla siebie nawzajem. Ta spotkanie stało się legendą w świecie nauki, pokazując, że nawet najbardziej szaleni pomysły mogą prowadzić do fascynujących dyskusji i odkryć.